Dzień dobry kochani, witam Was Aleksandra Muza. Staram się inspirować ludzi, by otworzyli swoje umysły i serca na pozytywne zmiany. I dzisiaj przechodzę z takim tematem, jak odpuścić. Bo łatwo powiedzieć, trudno zrobić, nie? Trzeba poczuć ten moment, kiedy tak naprawdę odpuszczamy. I ponoć jak odpuścimy, to nam się zmanifestuje. Według starego polskiego powiedzenia miej wyjebane, a będzie ci dane. <laughs> Także tylko to jest zawsze pytanie, czy tak naprawdę tam głęboko gdzieś w środku mamy rzeczywiście wyrąbane i odpuszczone. I podam Wam taki przykład z mojego życia. Gdzieś tam byłam sobie w procesie randkowania. No i niby mówiłam, że okej, okej, no czy ten partner jest, czy go nie ma, to jest wszystko jedno. I tak mi się wydawało, że odpuszczałam, nie? A jednak jak tylko ktoś się tam pojawił na horyzoncie, to od razu było o ja, super, nie? Jest jakiś mężczyzna i, i zaraz, zaraz było takie, wiecie, motyle w brzuchu i tak dalej. Aż po jakimś czasie randkowania doszłam do takiego momentu, miałam taką sytuację, że spotkałam w parku pana z fajnym psem. Pan też był fajny, no i tam była jakaś rozmowa. No i on jak taki dyzio marzyciel, ojej, Aleksandra, to takie piękne imię, nie? No i ja gdzieś tam dawałam sygnały na, na takie sygnały pod tytułem, że jestem otwarta na jakieś spotkanie, na to, że numer telefonu wziął czy coś, albo żebyśmy poszli na kawę. No i ten pan w ogóle nie podłapał tematu, nic, nie? I kiedyś bym pomyślała, że o Boże, taki fajny mężczyzna, może sama go na tą kawę zaproszę czy coś, albo dam mu ten numer telefonu. Ale spotkanie się zakończyło tym, że po prostu poszłam sobie na kawę sama i tak sobie pomyślałam, ja pierdzielę, jeśli e, ten mężczyzna nie ma na tyle odwagi, że zapytać o, o numer telefonu, e, czy że pójść na tą kawę, to, to okej, to odpuszczam temat. E, Następny proszę, na pewno coś fajnego czeka za rogiem. I wtedy sobie tak po prostu wewnętrznie poczułam, że okej, whatever, nie? Co ma być, to będzie. E, Najwidoczniej ten nie był dla mnie. I, i wtedy miałam taki, pamiętam, moment tego odpuszczenia, że sobie tak siedziałam na tej kawie i mówię, jego strata, nie? <laughs> I e, to był taki mój moment tego odpuszczenia, ale takiego wewnętrznego. Mm.
I to było powiedzmy tam dwudziesty trzeci któregoś tam miesiąca. I, i, i pamiętam, jeszcze byłam na takim spotkaniu z koleżankami, opowiadałam tą sytuację, że mówię, whatever, niech go wszechświat bierze, ja <laughs> jestem zakochana w sobie i ma być tak, jak ja chcę. Um, I w sumie po tym momencie, pięć dni później, pojawił się ktoś, kto po prostu tak wskoczył w rolę. Um, I to była ta, ta jakby taka manifestacja na zasadzie, że mamy odpuszczone, odpuszczamy temat, to pojawia się to, co sobie życzyliśmy tak naprawdę. I teraz kolejny przykład, gdzieś tam mojej koleżanki, która ma jakiś kredyt do spłacenia i tak cały czas mówi, Boże, nie mam pieniędzy, nie mam pieniędzy, ale chciałabym pojechać na urlop czy gdzieś tam. I, i tak zawsze cyrkluje i ten temat finansowy ją dobija. No i mam nadzieję, moja droga, że w końcu skojarzyłaś, zaklikało Ci w tej głowie, że to jest temat, który Cię dociska, tak Cię dociska finansowo do ściany. I Ty tak liczysz te grosiki i w końcu doszłaś do tego momentu, gdzie sobie dałaś. Jeszcze Cię próbował wszechświat docisnąć z tym biletem, e, e, który tam gdzieś chciałaś kupić e, w tańszej wersji. Nie udało się i w końcu podjęła ta moja znajoma decyzję, że kupi sobie drogi bilet na, nie wiem, tam pociąg powiedzmy, tak? Czyli nie ta najtańsza wersja, czyli wybrała jednak mimo tego ścisku takiego finansowego, wybrała siebie, wybrała swoje pragnienie i pojechała sobie gdzieś tam na urlop, wcale nie tanim pociągiem. Także to jest ten moment, kiedy jakaś na przykład sytuacja finansowa nas gdzieś tam też dociska. I my cały czas się na niej skupiamy i chodzi o ten moment przeklikania. Nie, mam na wszystko pieniądze. Wszechświat się mną opiekuje, daję sobie, e, kupuję sobie ten bilet, odpuszczam jakiś tam temat e, i mam nadzieję, że teraz właśnie, moja droga, będzie się u Ciebie manifestować i dziać, bo właśnie przeskoczyłaś ten moment odpuszczenia. Odpuszczenia, skupiania się na tych długach i dania wreszcie trochę sobie. Ja teraz jestem w takim ciekawym procesie znajdowania pracy. I jeszcze nie uchwyciłam tego swojego momentu odpuszczenia.
Gdzie jest ta, ta chwila tego odpuszczenia, żeby sprawić, że ta praca po prostu mi się zmanifestuje i, i znajdzie mnie. Trochę mam pewien już koncept, gdzie to mogę tam trzymać te swoje rzeczy. O! Taka pogoda trochę senna. E, ale jeszcze nie znalazłam tego takiego klik, gdzie muszę odpuścić, gdzie muszę mieć wyrąbane, żeby było mi dane. E, także życzę Wam również wszystkim odpuszczenia, takiego wewnętrznego w sobie. Mm. I może jak znajdę ten moment tego odpuszczenia z tą pracą i go poczuję wreszcie, to zrobię Wam też nagranie ku inspiracji. Całuję!